When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was serdecznie na dzisiejszym materiale. Obiecałem Wam już jakiś czas temu, że przygotuję film o walutach, które ja gdzieś tam będę brał pod uwagę na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. No i przychodzę do Was dzisiaj z takim materiałem, natomiast chcę do niego od razu tutaj zaznaczam na początku podejść trochę inaczej. Nie będę mówił o konkretnych walutach, także jeżeli oczekujecie ode mnie, że pokażę Wam zaraz CoinGecko top dziesięć, piętnaście, dwadzieścia walut, na które ja będę zwracał uwagę w tym roku, to polecam Wam od razu wyłączyć ten materiał, zostawić łapkę w górę, no, napisać tam komentarz: Kamil, oszukałeś, miałeś tutaj podać walutę, a jednak ich nie podajesz. Natomiast jeżeli chcesz dostać trochę tutaj wiedzy i posłuchać o trendach i o zmianach, albo o tym, o czym będzie mówił rynek i co będzie robił rynek właśnie w tym roku, no to oczywiście zachęcam do zostania do końca tego materiału i wysłuchania tego, co mam do powiedzenia, bo myślę, że to, co powiem, paru osobom może po prostu pomóc w ich inwestycjach, aczkolwiek wiecie, nie jestem żadnym doradcą finansowym, na naszym polskim rynku mamy tylko jednego doradcę majątkowego, także oczywiście macie się kogo słuchać. No i cóż, myślę, że zaczynamy. Nie będę dzisiaj raczej zmieniał tutaj kamery, także jeżeli ktoś, e, chce sobie to puś-, puścić jako podcast, to oczywiście zachęcam. Ja tutaj będę się pojawiał, machał rękami, natomiast nic szczególnego na wykresie nie zobaczycie. A więc zacznę może od tego, o czym rynek krypto będzie, będzie mówił w tym roku, <clears throat> o tym, co rządzący będą chcieli wprowadzić w najbliższych dwunastu miesiącach i na czym oni się głównie będą skupiać. Zacznę od tego, co już zostało poruszone w ciągu ostatnich kilku miesięcy, czyli regulację stablecoinów. Stablecoiny dla wprowadzenia są to oczywiście waluty, które są notowane jeden do jednego przeważnie do dolara amerykańskiego, ale mogą też być notowane do euro, do jena, do funta i tak dalej, i tak dalej. Natomiast chyba dziewięćdziesiąt procent, jak nie więcej, stablecoinów jest jednak tutaj notowanych do dolara. Czyli to jest taki odpowiednik dolara, tylko, y, będący kryptowalutą. Mamy ta, na przykład takiego Tethera, U S D C Coina, Binance Coina, Terra U S D, no całe mnóstwo tych stablecoinów jest. No i problem urządzących, mówię, mówię tutaj głównie o Ameryce, pojawił się taki, że hmm, <clears throat> ktoś zabrał nam tą moc sprawczą drukowania nowych dolarów, którą oczywiście ma Fed w Stanach Zjednoczonych jako prywatna firma, czy tam pięćdziesiąt pięćdziesiąt prywatna i publiczna, i generuje sobie jakieś cyfrowe dolary. Cyfrowe dolary, coś co my chcemy wprowadzić już za jakiś czas zapewne, ale o tym za chwilkę sobie porozmawiamy. Więc może zabrońmy im drukować tych cyfrowych dolarów, zostawmy sobie my ten oczywiście monopol i jakoś to uregulujmy.
I od paru miesięcy tak naprawdę trwają rozmowy, prace w governmencie, w rządzie amerykańskim nad tym, jak do tego podejść. I ostatnią informacją, którą dostaliśmy właśnie ze Stanów, jest to, że nie będą blokowali do, znaczy możliwości tworzenia takich stablecoinów, natomiast będą je regulować w sposób taki, że firmy będą musiały zdobyć licencję na druk stablecoinów. Czyli na przykład taka firma Tether będzie musiała tam złożyć jakieś papiery, zapukać do odpowiedniej instytucji, pewnie przedstawić im jakąś całą swoją politykę zarządzania, przechowywania tego kapitału, no i wtedy oni im wydadzą takie oświadczenie, taką licencję, że możecie tego Tethera drukować. Natomiast ja widzę tutaj jeden problem, czyli procedurę A M L-u. To znaczy, nie będziecie mogli teraz przyjść do Tethera i wydrukować sobie już tych stablecoinów po części anonimowo, bo oczywiście te dane, jak słyszałem, jak są tam przechowywane, bo był taki jeden raport też podawany, jak są tam przechowywane, spisywane te dane, to dużo jest Johnów no-name'ów, osób, które przychodzą do Tethera. No i jest jak jest, więc tutaj pełna weryfikacja użytkownika może trochę Tetherowi i innym tym firmom, jak, jak na przykład Circle, którzy drukują U S D C coina, pokrzyżować plany w takim masowym dodruku. Co jakiś czas wyskakuje nam wiadomość z Whale Alerta, że dodrukowano na przykład miliard dolarów w stablecoinie, tak? Więc tutaj ten problem oczywiście jakiś może być. No więc na pewno według mnie zmniejszy się liczba tych emitentów stablecoinów, jeżeli te e, oczywiście regulacje zostaną wprowadzone w Stanach Zjednoczonych, no chyba że te firmy wyniosą się do krajów, które takich zasad nie mają, a większość krajów na świecie, nie wiem czy jakakolwiek jurysdykcja na świecie, czy jakikolwiek kraj na świecie ma jakieś tutaj określone zasady co do stablecoinów w momencie, kiedy ja to nagrywam. Nie kojarzę, żebym taką informację przeczytał, a jakoś z tymi informacjami jestem na bieżąco, e, więc, więc no chyba jeszcze tego po prostu nie ma. No i przechodząc płynnie do kolejnego tematu, no to już wspomniałem o walutach, które będą drukowane przez państwa, tak naprawdę przez banki centralne. Są to tak zwane C B D C, czyli waluki, waluty, cen-, waluty, elektroniczne waluty banków centralnych. O tak, tak to się tłumaczy na polski. No i jest to na pewno coś, co nam jako zwykłym obywatelom nie jest na rękę. Dlaczego? No bo teraz mamy, jeszcze przynajmniej w Polsce, gotówkę oraz przelewy bankowe, elektroniczne, bliki, nie bliki. No i pewną część czy tam dochodów, czy wydatków można sobie jakoś tam ukryć, płacąc gotówką. Dogadujecie się, wie-, wiecie jak to jest. Każdy z nas, y, zapewne coś takiego kiedyś zrobił.
Natomiast kiedy wejdzie w pełni kontrolowana przez bank centralny waluta cyfrowa, to znaczy powiedzmy na to, dajmy na to taka cyfrowa złotówka, którą będziecie mogli płacić tylko i wyłącznie elektronicznie. Nie będziecie jej mogli wziąć do ręki, tak jak teraz złotówki papierowej i zapłacić tam jakiemuś sąsiadowi za pomoc pięć dyszek, tylko będziecie mu musieli ten przelew wysłać na jego konto bankowe i wyślecie mu te pięćdziesiąt złotych, no to już państwo będzie widziało, hmm, sąsiad dostał pięćdziesiąt złotych, w żaden sposób tego nie opodatkował, no to jest oszustem, jest złodziejem, wsadźmy go od razu do pierdla. Ja mówię o takim skrajnym przypadku, który prawdopodobnie za takie pieniądze się nie wydarzy, aczkolwiek nie wiadomo, do czego to wszystko dąży. Bankom centralnym jest to oczywiście na rękę, bo tak jak powiedziałem, będą mieli pełną kontrolę nad naszymi wydatkami i nad posiadanymi przez nas, przez nas po prostu zasobami, co jest złe. Ja nie chcę, żeby bank miał pełną kontrolę nad tym, co ja robię, ile wydaję, gdzie wydaję, komu wydaję, ile tak naprawdę tych pieniędzy na swoim koncie posiadam. Wiem, tu już zaraz otwierają gęby ci ludzie, którzy mówią, ale jak nie masz nic do ukrycia, to nie ma się czego bać. No proszę was, takie argumenty naprawdę schowajcie sobie głęboko. Jeżeli nie zgadza się, nie zgadzacie się z moim zdaniem w tym temacie, no to możecie opuścić ten kanał, nikt was tu na siłę nie trzyma, ale dodatkowym minusem, który ma być wprowadzony w tym elektronicznym pieniądzu, jest to, że ma mieć on ym, limit czasowy na wykorzystanie jego. To znaczy, dostaniecie dzisiaj wypłatę rzędu pięć tysięcy złotych i wy pięć tysięcy złotych możecie sobie oczywiście teraz chomikować na koncie bankowym albo wypłacić i trzymać te pięć tysięcy pod poduchą, a później nie będziecie mogli tego zrobić, bo te pięć tysięcy, według oczywiście oprogramowania, które zostało stworzone, będziecie mogli wydać tylko w przeciągu pięciu lat. Po pięciu latach te pieniądze tracą wartość, usuwana jest ta wartość z waszego rekordu w banku waszym, w waszej bazie danych i nie macie tych pieniędzy, koniec. Więc nakręci to ogromny konsumpcjo-, konsumpcjonizm do tego, żeby te pieniądze wydawać, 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 oszczędzać się nie będzie opłacać, więc będzie problem zgromadzić większą sumę funduszy na to, żeby coś sobie prywatnie kupić, na przykład mieszkanie, samochód i tak dalej. No to co mówią? Nie będziecie mieli nic, a będziecie szczęśliwi. Taki jest oczywiście gdzieś tam plan. Kolejna sprawa, o której znowu się będzie trochę mówiło, to próba zakwalifikowania kryptowalut jako walut security, od których można oczywiście pobierać w łatwiejszy sposób podatek, można tutaj obciążać emitentów tej waluty, jak teraz trwa sprawa S E C u z X R P, o to czy X R P jest właśnie tą, tym tokenem security, czy nie jest, czy doszło tutaj do zbiórki funduszy, od których też oni powinni zapłacić jakieś podatki, czy też nie. No i państwa po prostu będą szukały y, będą szukały dodatkowych pieniędzy do swoich, do swoich garnuszków. No i nie, myślę, że nie zatrzymają się przed tym, żeby oczywiście próbować tutaj też y, za mordę trzymać takie projekty i jeszcze ciągnąć od nich jakiś podatek. W Polsce są plany takie, żeby to white paper napisane przez was waluty na przykład, tak? Tworzycie jakiś projekt i chcecie go wdrożyć, chcecie zebrać pieniądze przez I C O, I D O i tak dalej, no to najpierw, żeby dostać zgodę na tą zbiórkę pieniędzy, wy ten white paper będziecie musieli, musieli wysłać do K N F-u. K N F będzie musiał zobaczyć, co wy tam napisaliście, przeanalizować, pewnie to zajmie parę miesięcy, jak wiecie, na rynku krypto czasem jeden dzień to jest dużo. No i oni powiedzą, no dobra, to wy możecie tą walutę robić, ale wy już nie. I ogólnie to my będziemy przetrzymywali te pieniądze i będziemy wam wypłacać te pieniądze, żeby nie doszło tutaj do żadnych, e, żadnych jakichś tam defraudacji pieniędzy, pieniędzy od inwestorów. Z tym się oczywiście zgadzam, natomiast wolę, żeby państwo nie mieszało się do tego, e, tylko robiły to jakieś prywatne firmy, które po prostu będą społecznie zaufane w tym temacie. Więc no i takie pomysły tutaj są. No i czwarta sprawa, o której wyda-, wydaje mi się, że będzie się mówiło, no to dalej rosnąca adopcja w wykorzystaniu tych walut. To znaczy, że większej ilości miejsc, e, usług, restauracji, jakichś tam pubów i tak dalej, będziemy mogli płacić kryptowalutami. Sami niestety, ale stety, niestety, musimy to wdrażać oddolnie trochę. Mamy tu osoby, które wprowadziły te lody bitcoinowe do Lidla. Niby nie da się płacić jeszcze w Lidlu walutami, kryptowalutami, ale jest to jakiś mały kroczek. Później na Kryptostoku u Majka był jeden, e, jeden facet tutaj, który w Carrefourze próbuje gdzieś tam przemycić kryptowaluty. Potem my sami mieliśmy CryptoSile, znaczy CryptoSilesia edycja druga była, czyli ta konferencja, którą organizuję tutaj na Śląsku. I Kamil Dudkowski namówił barmanów do tego, żeby pobrali sobie portfel, e, do przechowywania bitcoina po sieci Lightning Network i tipowaliśmy im, płaciliśmy im właśnie w bitcoinie. Także taka adopcja wewnętrzna, że tak powiem, oddolna, musi się zadziać, żebyśmy mogli z tego wszystkiego korzystać na co dzień. Także to na pewno będzie temat, który, y, myślę, że będzie na pewno poruszany w przeciągu najbliższych kilkunastu miesięcy. Dobra, przejdźmy teraz jednak do rynku krypto i opowiem Wam o kilku trendach, które według mnie będą znaczące w tym roku, pod względem tego, że będzie się dużo takich rozwiązań budowało. Ja nie mówię, że tokeny w tym roku właśnie związane z, y, tymi trendami nagle wyskoczą i zrobią Wam miliony procent na koncie, bo o tym jeszcze chcę porozmawiać na koniec. Natomiast chcę powiedzieć o tym, co według mnie będzie ciekawe i interesujące. Pierwsza rzecz, o której, e, słyszymy już od iluś miesięcy i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku trochę takich projektów zaczęło powstawać, ale one jeszcze się fajnie nie rozwinęły. Mowa tutaj o projektach, które próbują tworzyć cross-chain, e, giełdy zdecentralizowane. To znaczy, korzystając z takiej giełdy, wy nie będziecie musieli myśleć, Na jakiej sieci posiadacie walutę. Czy wy te, tego Tethera, tego stablecoina posiadacie na Binance Smart Chainie teraz, na Ethereum, yy, na Polygonie, nie wiem, na Cronosie i tak dalej. Nie. Wchodzicie na giełdę, chcecie wymienić U S D T na jakiegoś innego stablecoina albo na jakąś inną walutę, to po prostu to robicie. Nie zmieniacie w MetaMasku sieci, nie, nie bawicie się tutaj w jakieś ustawienia, nie szukacie pojedynczych mostów, żeby przenieść swoje pieniądze przez trzy sieci na przykład, tylko wchodzicie na jedną giełdę i robicie to tak jak na giełdzie zdecentralizowanej. Czyli wymieniacie dwa tokeny, nie interesuje Was to, po jakiej to jest sieci. Natomiast zaletą niekorzystania w tym momencie z giełdy scentralizowanej jest to, że macie wtedy pełną anonimowość przy wymianie środków. I wydaje mi się, że w końcu ktoś musi to do porządku zrobić. I na pewno token takiej, takiej platformy będzie zyskiwał na wartości, jeżeli ten token będzie miał jakieś dodatkowe bonusy, jak na przykład zmniejszenie opłat transakcyjnych, jakiś tam dodatkowy staking, liquidity farming i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to będzie na pewno fajna sprawa. Druga rzecz, DeFi dla Januszy, tak sobie to zapisałem. Niektórzy mogą powiedzieć, że jest to CeFi w tym momencie, czyli scentralizowane finanse. Jednak uważam, że wprowadzenie osób nie znających się za bardzo na, na kryptowalutach do świata DeFi będzie ważnym krokiem dla tej branży. Po to, żeby pokazać tym ludziom, którzy przez ostatnie kilka, kilkanaście lat przetrzymywali swoje pieniądze na kontach bankowych i przynajmniej w Polsce widzą, jak im z miesiąca na miesiąc topnieje ta wielkość lokaty i teraz jest na poziomie, nie wiem, jednej dziesiątej procenta, dwóch dziesiątych procenta, a zobaczą w kryptowalutach, że mogą zarobić na przykład osiem do dziesięciu procent w skali roku, no to oni będą chcieli z jakąś częścią kapitału przejść na ten rynek. I właśnie taki DeFi dla Januszy, coś co w łatwy sposób pozwoli tym ludziom wrzucić ten swój tam kapitał dwoma, trzema kliknięciami, będzie na pewno dużym takim krokiem, który pozwoli tą adopcję kolejną właśnie na innym poziomie troszkę wdrożyć do świata krypto. Ktoś może powiedzieć, że są to projekty takie jak Crypto kropka com, Celsius i tak dalej. Oczywiście i pewnie dla dużej części osób ze świata takiego tradycyjnego będzie to fajnie, fajne rozwiązanie, bo mają się do kogo zwrócić w razie jakichś problemów. Yy, są to firmy, które są w, dużym, w dużej ilości ubezpieczone finansowo, tak jak Crypto kropka com miał ostatnio jakiś atak hakerski, ale nikt nie utracił swoich środków, a kto utracił, no to miał już je zwrócone od razu przez tą firmę, bo mieli ubezpieczenie, bo ich stać zarabiają na to, żeby te środki ubezpieczyć. Natomiast tutaj takie połączenie DeFi z CeFi dla Januszy będzie, myślę, kolejnym fajnym krokiem.
Trzecia sprawa, N F T-ki. Rynek N F T na pewno się będzie rozwijał. E, zniknie dziewięćdziesiąt parę procent oczywiście tych projektów i tych twórców, którzy teraz tworzą jakieś śmieszne kotki, no i inne podróbki małp, nie małp, punków. E, te główne oczywiście przetrwają, bo ta społeczność jest tam mocna, zbudowana. Ceny będą się wahać, to, to będzie różnie. Natomiast już od pewnego czasu rynek N F T działa trochę z boku, y, przy tradycyjnych kryptowalutach. To znaczy rynek krypto spada ostatnimi miesiącami, kiedy ja to nagrywam, a N F T-ki w dużej mierze sobie rosną. Albo powstają nowe jakieś tutaj rozwiązania, rozwiązania związane z rynkiem N F T i tam te osoby, które bardzo często nie posiadają w ogóle żadnych tokenów, działają, zarabiają, handlują, budują społeczności. Jest to rynek, tak jak powiedziałem, obok stojący kryptowalut. Już. To się zrobiła już po prostu osobna, nie chcę powiedzieć sekta w żaden sposób, natomiast osobna grupa ludzi, który, których interesuje coś innego niż patrzenie się na wykres, niż, niż handel coinami na wykresie. No i trzeba to po prostu zrozumieć, jeżeli ktoś chce się tam załapać, no to trzeba się w to dość mocno wgryźć. E, czwarta sprawa, w którą sam dość mocno nie wierzę, ale akurat to wyczytałem w internetach, e, no to ludzie mówią, że DAO, czyli zdecentralizowane e, autonomiczne organizacje, będą czymś, co w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zawojuje rynek krypto. To znaczy te organizacje, te projekty, które oddadzą władzę społeczności. Tak jak, e, nie wiem, działa Uniswap i musicie głosować nad zmianą w protokole, no to takich projektów będzie więcej, bo mnóstwo projekcików, które powstawały w zeszłym roku, miało gdzieś tam wpisane w roadmapie, że w dwa tysiące osiemset pięćdziesiątym to my oddamy pełną władzę nad naszym projektem ludziom, bo wtedy ten projekt będzie gotowy, żeby ludzie będą, e, że ludzie będą mogli tym zarządzać. My zrobimy technicznie wszystko, co było potrzeba, ale o jakichś drobniejszych zmianach to już damy władzę lud-, ludziom. Natomiast ten temat ciągnie się już od dwa tysiące piętnastego roku, kiedy było Ethereum DAO, no i tak naprawdę, y, nie mamy jakichś cudownych przypadków, y, użycia jeszcze właśnie zdecentralizowanych organizacji. Myślę, że rynek krypto jeszcze musi do tego dojrzeć. Tak samo, jak, tak samo sprawa ma się z coinami anonimowymi, typu Monero na przykład. I słyszę już od dwóch, trzech lat, że o, zobaczycie, banki będą blokowały, Rosja teraz chce blokować kryptowaluty, Chiny zablokowały kryptowaluty i nie będzie można się posługiwać bitcoinem, który jest, e, tra-, trace'owalny, czyli możecie prześledzić te transakcje, kto do kogo ile wysłał, e, tylko będą wszyscy korzystali z takich monet anonimowych jak na przykład Monero, gdzie nie da się tej drogi prześledzić. I Ceny tych walut, takich jak Monero, rosną za każdym razem, kiedy wychodzi w świat kolejna informacja o tym, że właśnie jakiś duży kraj pl-, planuje blokować kryptowaluty, że Iran po raz piętnasty blokuje kryptowaluty, że Indie blokują, że Chiny, Rosja i tak dalej, i tak dalej. I one wyskakują i po chwili gasną, jak ten news też przygasa. Więc dalej nie sądzę, że te waluty będą jakimś hitem na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. I ostatnia rzecz, coś, co mnie chyba najbardziej interesuje, czyli Web trzy zero. E, Web trzy zero to jest w ogóle całkowite inne pode-, całkowicie inne podejście do internetu. E, wcześniej mieliście tak, Web jeden zero logujecie się za pomocą hasła i loginu, Web dwa zero macie jakiś główny portal typu Gmail, <clears throat> e, konto na Google i nim logujecie się wszędzie. Na wszystkie strony po prostu logujecie się tym jednym swoim kontem, nie musicie nic nowego zakładać. No i logujecie się na przykład na taką stronę z memami, swoim kontem z Google'a, wstawiacie tam mema i ha, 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 wszyscy się śmieją. Wy dostajecie milion serduszek pod swoim zdjęciem i nic z tego nie macie. A ktoś bierze wam tego mema i ten mem idzie w świat i robi się wiralowy i wy nic z tego nie macie. A Web trzy zero ma dać jeszcze użytkownikom prawo własności, że to, co wy tworzycie w internecie, jest wasze. Jeżeli ktoś chce z tego skorzystać, to będzie mógł w sposób darmowy albo płatny wykorzystać to, natomiast będzie widać źródło wytworzenia danego asetu w internecie. Numbers Protocol chce coś takiego zrobić. E, tam macie taką aplikację na telefon Capture, że robicie na przykład zdjęcie albo filmik tego, co was otacza, opisujecie moment, kiedy się to wytworzyło. Nie tylko, że wrzucacie puste zdjęcie z datą utworzenia, ale możecie opisać, jak to się wytworzyło, y, jaka jest geneza tego wszystkiego, kto za tym stoi i tak dalej, i tak dalej. I to oczywiście może pójść w świat, możecie to dalej sprzedawać, ale będzie znana geneza tego wydarzenia. To jest coś, co naprawdę wydaje mi się może zrewolucjonizować dużą część internetu. No a jeżeli chodzi o tokeny, które warto obserwować w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, to na chwilę zmiana sceny. Jest to kategoria stablecoinów, bo nie chcę Wam polecić żadnego tokena na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Dlaczego? Bo wydaje mi się, że większość, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent tokenów na koniec tego roku będzie miało mniejszą cenę niż teraz. Także dla, że tak powiem, tutaj archiwizacji zrobię tylko tak i zobaczymy za rok, kiedy się znowu spotkamy na tym kanale. Mam nadzieję, że jeszcze się będziemy spotykać na tym kanale, czy te ceny będą mniejsze, czy większe. Czy miałem rację, czy nie miałem racji. A skąd ta racja? No bo według mnie już wtedy będziemy w grubej bessie. Jeżeli już nie, nie jesteśmy, nie jesteśmy, patrząc na dwucyfrowe spadki, to po dwadzieścia do trzydziestu procent na większości kryptowalut w przeciągu ostatnich kilkunastu, kilkudziesięciu dni. Tyle z mojej strony. Jeżeli materiał Wam się podobał, oczywiście zostawcie łapę w górę, zostawcie subskrypcję, dobijamy czterdzieści tysięcy, albo już jest może czterdzieści tysięcy, kiedy Wy to oglądacie, to dobijmy czterdzieści jeden, czterdzieści dwa i idźmy po pięćdziesiąt tysięcy. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj i widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!